Zamierzasz skręcić w lewo, a kierujący pojazdem nadjeżdżającym z przeciwka chce skręcić w prawo. Czy masz obowiązek ustąpić mu pierwszeństwa?
Mhm. Ja zamierzam skręcić w lewo, a kierujący z przeciwka zamierza skręcić w prawo. No i okej. To ja teraz Cię poproszę, żebyś odtworzyła jeszcze raz filmik i zatrzymała mniej więcej, jak będziemy widzieć znak. Stop. Super. Mamy taką sytuację znowu. Mamy przebieg drogi z pierwszeństwem, która skręca w lewo. W pytaniu jest, zamierzasz skręcić w lewo, czyli nie opuszczam drogi z pierwszeństwem, to jest pierwsza wskazówka. Druga, patrzę, że pojazd z przeciwka zamierza skręcić w jego prawo, czyli on będzie tam skręcał w prawo. On wyjeżdża z podporządkowanej, czyli jego zadaniem powinno być ustąpienie pierwszeństwa pojazdom znajdującym się na drodze z pierwszeństwem. I tak naprawdę to też nie jest za bardzo ważne, co, co on robi, skoro jest na podporządkowanej, powinien ustąpić. Czy by jechał prosto, powinien ustąpić, czy skręca w prawo, powinien ustąpić, czy skręca w lewo, bo wyjeżdża z podporządkowanej. O, ciach.